Trzeci Dolnośląski Festiwal Architektury opanował cały Wrocław. Wykłady w Centrum Kongresowym Politechniki Wrocławskiej, debata i warsztaty na ASP, a także pokazy i dyskusje w kinie Nowe Horyzonty zmieniają festiwal z imprezy typowo branżowej, nadając jej bardziej otwarty charakter.
Festiwal organizowaliśmy i organizujemy dla wszystkich uczestników, to znaczy wszystkich potencjalnych chętnych, którzy się interesują architekturą, którzy są zainteresowani ładem przestrzennym, bo te cechy wydają nam się niezwykle ważne.
Co okazało się największym atutem DOFY?
No, różnego typu wykłady ciekawych osób, które się pojawiły raptem ze świata, właśnie przyjechały specjalnie tutaj do nas, tak, do Wrocławia, więc no, trudno było nie skorzystać.
Ciągle jesteśmy krajem na dorobku. Nie mamy tak dużo przykładów dobrej architektury i na przykład nasze dzieci nie uczą się jak dzieci holenderskie, niemieckie czy angielskie w przedszkolach, szkołach czy na uczelniach, których poziom wynika ze zrealizowanych obiektów. Więc tutaj staramy się zapewnić to przez pokazywanie na wystawach dobrych realizacji, przez pokazywanie dobrych przykładów, przez pokazywanie czy dyskutowanie o tych sposobach, w jakich można z jednej strony zrealizować dobry obiekt, a z drugiej strony w jaki sposób, tak jak w tym roku, włączyć lokalne społeczności w podejmowanie decyzji.
Hasłem łączącym wydarzenia festiwalu była akupunktura miasta. Poszczególne wykłady i warsztaty dotyczyły jednak bardzo zróżnicowanych zagadnień.
Tego typu wydarzenia gdzieś mogą prowokować do poszukiwań dalszych po prostu, żeby później sobie dalej, dalej coś zgłębiać. Jeżeli kogoś zainteresuje jakieś zagadnienie, może po prostu szukać w tym dalej. A jakby będąc w takim rytmie pracownianym na przykład albo uczelnianym, czasami gdzieś brakuje na to czasu, a tutaj po prostu dostajemy wszystko jakby kawa na ławę, tak? I tylko można czerpać potem.